Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ostatni dzień, ostatnia msza święta drugiego dnia rekolekcji wielkopostnych. Już wczoraj mówiliśmy, jak cała parafia uczestniczy w tych rekolekcjach w momencie, kiedy dusza, kiedy człowiek otwiera swoje serce i chce, prosi Boga, aby uczestniczyć w wszystkich łaskach, które wasza parafia, ten Kościół, każdy z was może otrzymać. Wielka jest tajemnica być członkiem tego Kościoła. Wielka jest tajemnica rozumieć, co znaczy, co znaczą słowa świętego Pawła, że jesteśmy członkami ciała mistycznego Jezusa Chrystusa, że już po uczestnictwie w Chrztu Świętym, już w tym tam momencie, kiedy byliśmy dziećmi albo dorosłymi, zależy w którym momencie każdy z nas otrzymał ten wielki dar nieba, wtedy dusza na jeden tajemniczy sposób, którym jest bardzo trudno rozumieć, zaczyna uczestniczyć w życiu Pana Jezusa. Ewangelia to Twoje życie. Słowo Boże jest zapisane w Twoim sercu, bo Słowo Boże to Jezus Chrystus. To Słowo, które Ojciec ma od wieków w sobie. Słowo Ojca Przedwiecznego. Twarz Ojca Niebieskiego możemy zobaczyć, medytując z życiorysa tego, który nas zbawia, tego, który nam chce udzielić wszystko to, co potrzebujemy, a to, co każda dusza pragnie, to jest szczęście, to jest miłość. Każdy z nas jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Dlatego uczestniczymy nie tylko w życiu, lecz przede wszystkim w śmierci. I już jesteśmy tak szczęśliwi, jeśli mamy taką świadomość, co nam Pan Bóg udzielił. I jeszcze już jesteśmy jedną, jednym, jedną nogą w wieczności. Chrześcijanin jest ten, który jest znakiem, ten, który się przeciwstawia światu. Dzisiejszy tytuł konferencji dzisiejszej jest Jak przytulić się do krzyża, jak naśladować Maryję, jak nosić dobrze krzyż. Dlaczego krzyż? W poprzednich też konferencjach ojciec Josip mówił o moc, mocy cierpienia. Kiedy człowiek cierpi, jak powinniśmy się zachować? Często buntujemy na krzyż. Mówią święci, to dla tych, oczywiście mowa o krzyżu to jest dla tych, którzy, jest dla wszystkich. Nie istnieje istota ludzka, czy to chrześcijanin, czy to ateist, czy to wierzący, czy niewierzący. Każda istota cierpi. Każda osoba doświadcza cierpienia w swoim życiu. Czy to jest na początku, po urodzeniu, czy to jest w jakimś średnim wieku, czy to jest na końcu życia, nie istnieje osoba, która nie będzie dotknięta tą rzeczywistością. To po prostu jest niemożliwe. Chrześcijanin jest ten, który daje świadectwo śmierci i zmartwychwstania. Chrześcijanin jest ten, który już teraz zaczyna myśleć o tym, jak będzie to, kiedy spotkam, kiedy przyjdzie to spotkanie z tym, u którego uwierzyliśmy kiedyś. Jak to będzie wyglądać? I wiemy, patrząc na tego, Jezus nas kieruje, aby zacząć chodzić tą drogą krzyżową, moją drogą krzyżową, aby korzystać z, z tego krzyża, krzyża i z tego cierpienia. Jest łatwo mówić o krzyżu. Kiedy dusza zaczyna cierpieć, wtedy jeden świat staje, zatrzymuje się. Jeden stan, jeden poziom ludzkiego istnienia zamyka bramę i otwiera się nowy świat przed tobą. Stajemy ogołoceni przed prawdą. Wszystko traci w tych chwilach wartość. Stajemy przed prawdą taka, jaka jest. I tam jest egzamin życiowy. Tam ludzie albo odchodzą, albo wracają. Albo otwierają się coraz bardziej na wieczność, na to, co Jezus nam proponuje, albo zamykamy się całkowicie. I doświadczyliśmy w swoim życiu nieraz i wiele razy, gdzie buntowaliśmy na krzyż. Mieliśmy pretensje, dlaczego ja, Boże? To dlaczego ta wątpliwość zamyka nasze serce, naszą duszę na nowość.
Bóg, Jezus pobłogosławił nasze cierpienia, jeśli chcemy doświadczyć tego. Dla tych, którzy czują w sercu, że chcą żyć, że chcą całkowicie się zanurzyć w śmierć Pana Jezusa. Ci, którzy chcą chodzić doskonałą drogą nawrócenia i uświęcenia. Ci, którzy czują w sercu, że nie ma miejsca za dwóch gospodarzy, tylko jeden musi królować. Dla tych mówię to kazanie, dla tych jest mowa o krzyżu. Dla tych, a chyba i wierzę, że każdy chrześcijanin musi doświadczyć, jeśli chce rozwijać się w świętości i doświadczyć to, co jest ukryte dla zwykłego człowieka, aby mógł doświadczyć każdą rzeczywistość tej wielkiej tajemnicy, która jest ukryta w Twoim cierpieniu. Już teraz cierpisz, masz tyle trosk, tyle bólów, tyle ciemności w sobie, że po prostu nie odchodzi to. Nie odchodzi, jest w tobie, jest częścią ciebie. I nie wiesz często, jak odpowiedzieć. Kilka lat prosisz, Boże, uwolnij mnie z tego. Nie odchodzi. Po prostu Pan Bóg jest tam. Obiecuje nam, że zawsze będzie w takich chwilach z nami. Nigdzie nie wątpić. Po prostu pozwolić i dotykać tą rzeczywistość, która jest ukryta. Żadna książka nas nie może nauczyć, jak cierpieć. Tylko aby rozumieć tą mowę, Twoje cierpienie jest kluczem, aby mogli rozumieć tą wielką tajemnicę. Święty Paweł mówi o mądrości krzyża. Ucząc od najlepszego mistrza Jezusa Chrystusa, cierpiącego, umierającego na krzyżu, który obiecał zmartwychwstanie, uczy też nas. Polecam, medytujcie Słowo Boże zapisane przez usta tego wielkiego apostoła. Tam jest napisane, tam jest cała nasza duchowość. Nie trzeba szukać gdzieś indziej. On opisuje wszystko, jak kochać mistrza. I wiemy, że uczy od najlepszego. Jezus, mówiąc o krzyżu, zostawił nam kilka przykładów, dlaczego osoby cierpią. Pamiętacie to spotkanie z pewnym mężczyzną, który go zapytał, który cierpiał z jakiegoś powodu. I jego pytanie było tak jasne, skierowane do Jezusa. Dlaczego ja cierpię? Czy to grzech moich rodziców? Czy to mój grzech? Bo muszę nosić tą chorobę. Jezus mu odpowiedział wtedy, nie.
To nie jest skutek grzechów twoich rodziców, ani skutek twojego grzechu. Cierpisz i doświadczasz tą chorobę, aby Bóg był uwielbiony. Bo ja, no, będę cię uzdrowić. Odpowiedział mu tak Jezus. To będzie na większą chwałę Bożą. I wiemy, są wokół nas, wśród nas osoby takiego stylu, takiego stanu życia, gdzie po prostu zostały dotknięte, cierpiły przez długi czas w swoim życiu i dotknięte przez ręce Pana. I oni dają świadectwo. Oni są znakiem widzialnym niewidzialnego Boga, który mówi: ja jestem Zbawiciel świata. Tylko ja mogę uzdrowić, uwolnić, pokonać grzech szatana i ten świat. Tylko ja. Dziś piękno, piękne świadectwo słuchałem. Jeden pan mówił mi, jak Jezus go dotknął, przeżywał, aby wkrótce powiedział, nie dał mi pozwolenia, aby mówić, ale chyba nie będzie miał nic przeciwko tego. Powiedział mi, w swoim krzyżu, swoim cierpieniu i swojej, swojej ciemności, w pewnym momencie, modląc się przed krzyżem, patrząc na krzyż, ten materialny, został dotknięty ręką i zobaczył mężczyznę w białych szatach, który mu powiedział tylko jedno słowo. Ja jestem Chrystusem. Ja jestem Chrystusem. I został całkowicie uzdrowiony. Ja jestem Chrystusem. Proście tego Chrystusa. Proście Go z całego serca. Złożcie ofiarę ze swojego, swojego życia. Oddajcie się całkowicie. On może was uzdrowić. Jeśli to jest wola Boża, aby imię Ojca Niebieskiego było uwielbione przez wasze uzdrowienie, On nie ma problemu uzdrowić was. Ale to musi być Jego wola. Szukać zawsze Jego wolę. Inny fragment możemy znaleźć, gdzie Jezus mówi do osób, które bardzo cierpiały, osoby, które różne choroby miały.
Pytając Jezusa, dlaczego? Dlaczego cierpię? Osoba w swoich, osoba w swoich cierpieniach szuka odpowiedzi na to. I odpowiedź Jezusa jest, aby nie uzdrowić. Choroby często też zostają. Krzyż zostaje, aby nie doświadczyli uzdrowienia, lecz według myśli Pana Jezusa, aby to było dla nas oczyszczeniem. Oczyszczeniem z czego? Jeśli wierzymy, że nic nieczystego nie może do raju, co oznacza raj? Jakie jest to miejsce? Tam jest Królestwo Miłości. Czysta miłość, jasna miłość. Już powiedziałem, dusze czyśćcowe, będąc w czyśćcu, dziękują Bogu, że są w tym miejscu. Widzą, że to jest miejsce oczyszczenia, że to jest miejsce miłosierdzia Bożego. Patrząc na siebie, mają głęboką nadzieję, że już są zbawieni i dziękują Bogu. Ale widzą, nie tylko widzą, nie, nie chcą zrobić ten krok, aby zamieszkać w niebie Bogu w raju. Nie chcą, sami nie chcą. To dusza taka doświadczenia miała po nawróceniu. Kiedy nawrócenie jest autentyczne, prawdziwe nawrócenie. Kiedy Duch Święty nam, nas prowadzi przez życie. Pierwszy owoc nawrócenia jest, że my widzimy nasz grzech. I czujemy jednocześnie, że potrzebujemy Boga, tej miłości, miłosierdzia. I całą swoją istotą idziemy tam. Chcę, Boże, nie chcę Cię zostawić więcej. Chcę być całkowicie Twoim. Ale równocześnie dusza czuje wstyd. Ojciec Pio w dniu otrzymania stygmatów opowiada o tym. I to jest prawdziwe. Widziałem, że Bóg mi daje największy dar, który, którego może otrzymać człowiek na tym świecie. Ale jednocześnie miałem taki wstyd, że powiedziałem: Boże, no nie ja. To jest prawdziwe nawrócenie. Nie ma miejsca pyche tutaj, że to ja, że to jakaś moja zasługa, że otrzymałem taki dar, takie nawrócenie. To jest czyste miłosierdzie Boże.
Potrzebujemy tego tutaj, na tym świecie. Jezus nam daje możliwość, jeśli nas nie uzdrawia, aby nosić ten krzyż, aby ofiarować. Matka Boża nam przemawia, mówi o pokucie, mówi o poście, mówi o umartwieniach, mówi o modlitwie. Dlaczego? To są wszystko na, narzędzia, jak, które nam pomagają oczyścić nas, oczyścić skutków tych grzechów, aby być czysty. Jak aniołowie, archaniołowie, jak ci, którzy są blisko tronu Pana Boga, a to są serafiny, aby być, mieć serce jak serafin, jak święty Franciszek. To jest celem naszego życia. Trzeci skutek cierpienia jest, może być grzech. Nas, nasz osobisty grzech, który zostawia, zostawia skutki, konsekwencje. Nigdy nie wątpić, że po jednej szczerej spowiedzi Bóg zamyka oczy, nie widzi więcej. W pewnym sensie ma demencję, jeśli mogę tak powiedzieć. Nie trzeba się wracać więcej na te grzechy. Trzeba zaufać Bogu. Wystarczy jedna spowiedź. Jakie jest Jego miłosierdzie. To jest Jego krzyż. Przebaczam Ci, człowieku. Jezus nas uczy. Osoba, która cierpi, jest znakiem przebaczenia Bożego. Ale musimy mieć pod uwadze, że skutki zale- zależności, jak daleko byliśmy od Boga, że zostają. Jeśli mamy ból po nawróceniu, chodzimy tą drogą, a jest jakaś ból w sercu, nie trzeba wracać stale po tysiące razy do konfesjonału, aby wyspowiadać te grzechy. To jest znak nie, niezaufania Bogu. Trzeba zaufać pierwszy raz. Ale wiedzieć, mieć tą świadomość, że ten ból jest dobra. To jest pokuta. Ta cierpiąca ból, bo poraniłem serce Boga. Niech zostanie tam. Nie bać się, nie uciekaj od tego. Ofiaruj to. To cierpienie zjednocz z cierpieniami Jezusa i Maryi. Ofiaruj, wynagradza, wynagradzać trzeba przez tą ból za swoje grzechy i grzechy całego świata. To ma moc w życiu duchowym. To ma moc. W egzorcyzmach, w czasach, w czasie egzorcyzmach, kiedy egzorcysta zapyta o tych rzeczach, które te, teraz mówię, szatana, kiedy rozmawia z nim, mówi do niego, teraz mi będziesz mówić wszystkie prawdy życia duchowego. Szatan buntuje na to, nie chce przyznać się.
Kiedy pyta, nie będziemy się modlić teraz o uwolnienie tej osoby. Teraz Ty powodujesz cierpienia w ciele tej osoby. Teraz będę ofiarować ta cierpienia, która Ty powodujesz, o uwolnienie dusza, która ryzykują wieczne przekleństwo. Szatan szaleje wtedy. Szaleje. Nie chce tego akceptować. Niesamowite. Tam widać. Tam widać, jeśli możecie uczestniczyć i mieć taką łaskę, idźcie na tę modlitwę. Tam się dzieje prawdziwa Ewangelia, tam jest prawdziwe życie duchowe. Nie uciekajcie z tego. Dlaczego się boimy? Jezus jest zwycięzcą. On zwyciężył. To tylko będzie powodować wzrost tego daru, ten dar wiary, którego Pan Bóg zostawia. I czwarty skutek to jest demoniczny, kiedy dusza osoby grzeszą przeciwko pierwszemu przykazaniowi, przykazaniu. Kiedy dotykają rzeczywistość, która nie jest wolna, to jest najciężki grzech. Okultyzm, szukanie innego Boga, służyć innemu Bogu. To jest różny są rodzaje tego okultyzmu. To może być magia, może być chodzić do wróżki, zabobony, horoskop, joga, reiki, magia czarna, biała, voodoo, różne rodzaje przekleństwa. Wyspowiadać to trzeba. Wyspowiadać się, wyrzekać się skutków tych grzechów, bo to powoduje, powoduje cierpienie i bardzo trudno jest się wyzwolić z tego. I to może ten ciężar duchowy może i ma wpływ na całe pokolenie. I wtedy trzeba no, biegać do Jezusa, aby, aby, aby nas On uzdrowił. Już jest czas. Po mszy będziemy kontynuować. Oczywiście to spotkanie, ta konferencja będzie otwarta dla wszystkich, dla różnych wspólnot tutaj, ale no, dla wszystkich będzie możliwość właśnie e, posłuchać, jak e, i co znaczy to zawierzyć się, jak nam Maria może pomóc w tym rozeznaniu, jak otworzyć się coraz więcej, być bliż, bliżej Jezusa, realizować, realizować to, co dusza pragnie, a to jest zjednoczyć się już tutaj na tym świecie z Bogiem, który jest Ojciec, Syn i Duch Święty. Dlatego e, przyjdźcie, uczy, Będziemy się podzielić z tym, aby pogłębiać, pogłębiać to, co, co nam Maria chce powiedzieć, jak to wygląda ta, to, to zawierzenie w rzeczywistości, w codzienności naszej. I potem przed konferencją jest możliwość nakładania szkaplerzów. Tutaj mamy e, różnych szkaplerzów, to jest e, świętego Michała Archanioła, świętego Józefa i Matki Bożej z Góry Karmel. E, I potem jest też możliwość, nie mieliśmy tutaj czasu e, prezentować wam wszystkie książki, które napisał święty Ludwik, będąc Monfortianinem, no i prowadzają, prowadza, prowadzamy te rekolekcje, no, o różnych rzeczach święty Ludwik pisał. Tylko powiem o jednej książce, to jest list okólny do przyjaciół krzyża, bo jest związany z tym tematem. Po skończeniu rekolekcji, gdzie święty Ludwik przez tydzień rozważał o męki pańskiej, o krzyżu, miał takie natchnienie, że powiedział: czuję Ducha Bożego, który mi mówi, że muszę napisać nawet własną krwią i mówić o tych tajemnicach wielkich życia duchowego. Dlatego i święci proponują, aby się codziennie modlić o tą łaskę. Panie Boże, udziel mi światła, aby rozumieć, co oznacza mądrość krzyża. Amen.